Ja pierdolę, ty masz tysiąc dwieście obserwujących! Zapraszam na mój kanał na YouTubie! Rafał takefun Górniak, zapraszam na mój kanał! Palca sobie możesz w cipę włożyć! Rafał takefun Górniak! Jakbym nie mógł się dodzwonić, to, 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 to nie byłoby to dosyć zabawne.
No nie byłoby, no.
No.
No nie byłoby. A wiecie, co jest totalnie pojebane? Że ja ciągle jakieś głosy kurwa słyszę. To jest tak chore, że ja pierdolę. Naprawdę.
Nie przeklinaj.
Ale nie, nie, że w głowie, nie, że w głowie. Normalnie kurwa w domu coś mi gada jak chuj. Przysięgam kurwa.
No to to w głowie, jak ci w domu gada, a nie tutaj gada.
No w domu! W domu mi mówi, ja jestem w totalnym nerwie, naprawdę. W nerwie jestem strasznym. Od dwóch dni jakieś głosy słyszę, przysięgam, no nie kłamię. <laughs> No i się śmieję.
No to ma... Nie tak.
Człowieku, ja mam księdza zamówionego, niedługo przyjdzie. Normalnie coś mi kurwa gada.
Zamówionego księdza.
Pan Rafał jest królem.
Zamówić to ty możesz pizzę.
Ty, słyszałaś? Ja pier... Nie, słyszałaś czy nie? Szczerze, słyszałaś czy nie, kurwa?
Nie?
Nie.
Kto mówi, kurwa? Co to jest? Co to jest? Nazywam się Jan Paweł drugi. Ja pierdolę, nie, nie wierzę! Nie wierzę, panie Janie Pawle! Zmartwić... Pan Jan Paweł! Ten...
Na jakim kanale będziemy?
Ten papież? Papież ten? Co jest? Ja pierdolę. Ej, kurwa, słyszeliście to czy nie? Szczerze.
No co? Nic nie słyszałam.
Ja pierdolę, coś, coś mi się dzieje, kurwa, naprawdę.
Z płyty żeś to puścił.
Słysz, słyszałaś czy nie? Szczerze, słyszałaś czy nie?
Ej, no na jakim kanale będziemy?
Na jakim kanale, kurwa, słyszałaś czy nie? Szczerze! Słyszałaś czy nie? Słyszałaś?
Nie.
Nagrywam cię.
Dziwny głosie, kurwa, co jeszcze mi powiesz? Co jest?
Włącza?
Dodam jedynie, że jebać Polaków.
Bo włączy sobie.
Kurwa, no jebać Polaków, no jeszcze jak? Jan Paweł wie co dobre, jak najbardziej, ależ można, jeszcze jak? Dziewczyny, jebać Polaków, nie?
Nie?
Ja jestem Wembley!
Ok.
Rafał Górniak jestem, ale Wembley na mnie mówią. Urodziłem się w Anglii, nieważne. Ile macie lat?
Dwadzieścia.
Ja mam dwadzieścia dwa. Skąd jesteście?
Z Warszawy.
O, stolica, kurwa, pięknie, pięknie, pewnie się powodzi. Chociaż stary, stary model iPhone'a to, to chyba jednak się nie powodzi.
Nawet dwa iPhony, zobacz.
A patrz, ja tu mam, kurwa, nowiutki Samsung, Samsung S pięć. Kurde, ta, powiem ci, że pasuje ci ten różowy kolor.
Co?
Normalnie żułbym ci usta jak boczek.
Ej, będę sławna dzięki tobie.
Nie wiem, jak, jak byłbym sławny, to bym ci powiedział.
To czemu nagrywasz mnie na YouTube?
No bo zakładam kanał i chcę być zabawny, próbuję, wiesz, tak się uczę. Mam takiego mentora, yy, Sergiusz!
A wiesz, że to jest karalne, jak mnie udostępniasz mój wizerunek, a ja tego sobie nie życzę?
Ale, no to, no to zamarzę two, twoją twarz, no i tak nie ma na co patrzeć, nie? Wiesz, co chodzi.
Ale to jest live.
Rozumiesz?
Właśnie źle jest, ja jestem modelką.
Modelką jesteś, pierdolisz?
No serio.
W, w jakiej firmie?
Model casting.
Modelka Sting. Myślałem, że jakiś Calvin Klein czy coś, to nie znam.
No czasami miałam kiedyś sesję do Victoria's Secret.
Jasne, pierdolisz głupoty, ja ci wierzę.
No nie! Widzisz, że jestem ładna?
Dobra, a ile płacą?
Nie wiem, właśnie nie zajmuję płaceniem. E, nie płaceniem, tylko odbieraniem pieniędzy, bo to na moich konto moich rodziców wpływa.
Łe!
Czemu na konto rodziców? Ile ty masz lat?
siedemnaście.
Ale pierdolisz, kurwa, kotopoły. Koleżanka ma dwadzieścia, ty masz siedemnaście, Wiktor... Tak, kurwa, Victoria's Secret.
Była dwadzieścia, na ile ona wygląda?
No jak wyglądam?
Nie wiem, no nie wygląda, no.
Wiesz, że to nie jest moja koleżanka, tylko to jest moja dziewczyna.
To przelisz się.
To poza kamerą.
No, kłamiesz. A widzisz, kłamiesz, kłamiesz, wiedziałem, że kłamiesz.
Nie będę ci...
No ale pierdolisz, że to twoja dziewczyna jest.
No nie wiem gdzie.
Dobra, jak, jak, jak jesteś modelką, podaj Instagrama.
Nie będę ci budować Instagrama, bo potem będziesz sobie udostępniał na, inst- na YouTubie i wszyscy będą mnie obserwować.
No właśnie, gdybyś była, gdybyś była faktycznie modelką, to chciałabyś zasięgi.
Dobra, podam ci oliwia kropka kliks.
O, Oliwia kropka kliks, tak?
Tak.
Już wszyscy googlują.
Trzymaj, bo muszę, muszę iść po ładowarkę.
Dobra, sprawdzam, sprawdzam.
Oliwia kropka kliks.
Sprawdzam, sprawdzam, żeby nie było.
A jak chcę po moim Instagramie sprawdzić, czy jestem modelką?
Oliwia kropka K L I X, tak? X.
Kliks.
A, tak o. Widzę, widzę taką sunię, czekaj.
No i zobacz sobie, że miałam sesję robioną w bieliźnie Calvina Kleina.
Kurwa, ty streama masz!
Nie.
Ja pierdolę, ty masz tysiąc dwieście obserwujących! Zapraszam na mój kanał na YouTubie! Rafał takefun Górniak, zapraszam na mój kanał! Palca sobie możesz w cipę włożyć. Rafał takefun Górniak, zapraszam też na Instagrama. takefun na Instagramie, zapraszam.
Ej, napisz, napisz, napisz tutaj.
Mam... Mam te czterdzieści pięć obserwujących, mam, chcę mieć więcej. Zapraszam serdecznie.
To napisz, napisz, napisz swoją nazwę w wiadomości, to cię dodamy.
takefun. Takefun.
E, jak?
Takefun. Takefuny, Takefun. Takefun.
Dobra, damy cię na Instagramie i cię zapromuję. Będziesz miał e, pięćset obserwujących w jeden dzień.
Mam już czterdzieści.
Będziesz miał pięćset.
A, a jak ty to zrobiłaś, że masz tak dużo obserwujących, tak szczerze?
Nie ma tego.
No jestem modelką.
Pierdolisz modelką, kurwa jesteś.
No zobacz sobie, że miałam jedno zdjęcie w bieliźnie Calvina Kleina.
To co, to napiszę do ciebie, rozumiem, że się...
Ej, no nie mogę, nie mogę znaleźć cię na Instagramie.
Takefun! Takefun!
No dobra, ale weź mnie zaobserwuj, to ja zaobserwuję wtedy ciebie, bo nie mogę cię znaleźć. Ona nie może cię znaleźć.
Na pewno może mnie znaleźć, co ty pierdolisz, kurwa?
No!
Pa, napiszę ci.
No tu napisz.
Pewnie Szmula nie potrafi po angielsku pisać, no. Kobieta, dziewczyna, piękna, ładna, no. Dobra, i co? Znalazła mnie czy nie?
Sobie oglądaj, Paweł.
Znalazła mnie czy nie?
No pisz tak.
Eee, A W F Katowice.
Takie coś, patrz.
No takefun, nie takefun dziewięć jeden, no kurwa!
Jezu!
No.
Dobra, Oliwka, to co? To idziemy na gofry, ubijesz śmietanę czy nie?
Czy ubiję śmietanę?
No do gofrów. Jak bez śmietany gofry to nie smakują najlepiej. Jak się ubije śmietanę, to można konsumować ze smakiem.
Ale czy ja nie lubię bitej śmietany.
To tylko ubijesz, nie będziesz jadła.
A ty będziesz ją jadł?
No nie no, bez przesady, firankę wytrzemy. <laughs> To co, może być? Może być?
Nie.
No to nie, to ja idę szukać dalej, to papa.
Nie! <laughs>
Czemu nie?
Bo jesteś na żywo.
Jak nie chcesz iść na randkę, to spierdalam, no.
Poczekamy.
Okej, to wtedy do mnie napisz, to się umówimy na randkę.
Knax przesyła dwa złote i czternaście groszy.
A będzie śmietana do tych gofrów?
Mhm.
Ogarnąłem nick jej, luknij na Insta.
Dobra, zajebiście. Fajnie. To widzimy się. Mam nadzieję, że śmietana ci będzie smakowała. Papa.
Robię to no bo to lubię, portem mi płaci na tubie. Sprzedałem się przy kolejnej stówie. Klikajcie w refa, ja wam to mówię. W moim fanklubie z ciebie wyskubię. Mam tyle hajsu, że czasem go gubię. Pełne konto, swój portfel pogrubie.